Dzisiaj, dwunastego maja, mija kolejna rocznica zamachu majowego, który trwał dwunasty piętnasty, gdzie Piłsudski podniósł rękę na legalne władze Polski. Skończyło to rządy demokratyczne w Polsce, wprowadzając rządy autorytarne. Zginęło w czasie walk trzysta siedemdziesięciu dziewięciu Polaków, żołnierzy i cywili. Ponad tysiąc osób zostało rannych. Zamach stanu tak naprawdę wprowadził czas zamordyzmu, której owocem były zabójstwa polityczne, dziwne śmierci, jak generała Rozwadowskiego i wielu innych. Prześladowanie prasy, wolności słowa, krwawe tłumienie strajków rolniczych, wreszcie utworzenie, nie mówmy bez, bez żadnej żenady, obozu koncentracyjnego w Berezie Kartuskiej, który miał charakter łagodnego łagru, czy obozu, który, obozów, który otwierał Hitler. Miejmy w pamięci ludzi, którzy zginęli w wyniku, w wyniku tego zamachu.
a także następnych pokoleń, który, które odczuwały skutki tego wydarzenia nie tylko przed drugą wojną światową, ale w czasie drugiej wojny światowej, ale także po. Bo z osoby odpowiedzialnej za zamach w tej chwili robi się bohatera. Bohatera, który niby przyniósł Polsce wolność, ale tak naprawdę zniewolił ją. Bohatera, który miał korzenie w ruchu rewolucyjnym, który napadał na pociągi, fałszował pieniądze i tak naprawdę miał wie, wiele więcej wspólnego z komunistami niż z ruchem narodowym. A to wszystko, co się stało później, w czasie przed drugą wojną światową, za sanacji, delegalizacja ruchów narodowych, walka z Polską, zmiana naszego godła narodowego. To wszystko trwa do dnia dzisiejszego. I mając w pamięci, co się wtedy wydarzyło i teraz co się dzieje, walczmy o naszą godność, dumę narodową, by potomkowie czy pomioty tego wydarzenia nie powtórzyły tego samego. Nie doprowadziły nas, jak wtedy, prawie sto lat temu, do drugiej wojny światowej, zrujnowały nasz kraj i przez co utraciliśmy nie, niepodległość. Pamiętajmy o tym i wspierajmy ludzi, którzy mają Polskę głęboko w sercu, mają głęboko w sercu polski interes narodowy. Cześć pamięci ofiarom przewrotu majowego. A ci, którzy do tego doprowadzili, niech w końcu poniosą karę historyczną.
Pochylnie.
Dlaczego spotykaliśmy się pod pomnikiem poległym, pomordowanym w walce z hitlerowskim najeźdźcą?
Nie, no to, to, to dalej, dalej, tam.
To jest skutek właśnie zamachu majowego, dojścia do władzy sanacji i tak naprawdę ludzi, którzy nie powinni rządzić Polską, którzy wprowadzili, doprowadzili do tego, że Polska znalazła się w wojnie, w drugiej wojnie światowej, gdzie prawie przez sześć lat ginęli Polacy, nasz kraj był niszczony. A w imię czego? Tego, żeby po wojnie zostać podporządkowanym wschodniemu sąsiadowi.